Dzień dobry, dzień dobry, witam Was na kanale Z uśmiechem przez życie, Van Life Free Life. Na tym kanale staramy się uśmiechać, szukać wolności, no i van life'ować. Po powrocie z Hiszpanii ogólnie taka pogoda, <laughs> taka pogoda. Przepraszam, że nie było, e, przerwa była w odcinkach tydzień czasu, no ale niestety dużo się dzieje. E, jak chcesz wiedzieć ogólnie, co się u nas dzieje, to zasubskrybuj nasz kanał, łapa w górę. Ogólnie chciałbym Ci powiedzieć dla nowych osób, e, że na tym kanale wybudowaliśmy kampera z karetki, a teraz zajmujemy się budową osady Puszczy Śpiew, czyli szukamy wolności. Powolutku to wszystko spełniamy. Już rok to czasu trwa, ale już myślę, że ten dwadzieścia trzy będzie po prostu taki power. No i też pole kamperowe dla vanlifersów, e, więc w Puszczy Noteckiej. Tam znajduje się prezent dla Was też, e, z którego będziecie mogli korzystać. No i dla nowych osób ta bala też będzie dla Was, bo tam kupimy nową, albo tą zabierzemy po prostu do puszczy, żebyście mogli sobie też korzystać. Tak, Oli? Tak? Piątka dla widzów. <laughs> Nie chcesz? Piątka. Dobra. Aha, ty. Piątka. <laughs> Dobra. Dawaj drugą. Nie? <laughs> Dobra, to lecimy. Zapraszam Was na intro.
Mój jestem kawałek podłogi. Nie mówcie mi więc, co mam robić. Mój jestem kawałek podłogi. Nie mówcie mi więc, co mam robić.
Maszyna losująca. Co nam się tu otworzy? A tu jest. Ciach. Sześć paczuszek. Proszę.
Oj, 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 proszę. Jeszcze coś tam jest. Jak upchane. Jak to wyciągnąć? Proszę. Jeszcze tam jest. Proszę. Ile mamy? Jeszcze jest. Proszę. Nie ma nic. Zapraszam na unboxing. Ja paczuszki wziąłem, a więc tłumaczę wam, bo jeszcze nie wiecie, co jest w paczkach. To coś stąd zmyka na trzy miesiące. A dlaczego? Zaraz wam wszystko wytłumaczę. I zapraszam do unboxingu paczek i powiem wam, co tutaj nowego będzie stało. Jesteście na kanale Z uśmiechem przez życie, więc lecimy po uśmiech. Ja to się zawsze cieszę i jaram, jak mogę paczki otwierać. A co najlepsze, na gwiazdkę ostatnio przez parę lat nie robimy sobie prezentów, bo zawsze mówimy, dobra, wyjeżdżamy tu, to jest naszym prezentem. Chociaż tak naprawdę zrobiliśmy sobie prezent i w sumie ten prezent też jest dla Was. On wyląduje na ten podjazd. Pokażę Wam, za dwa dni przyjedzie, więc mam dwa dni, żeby wywalić stąd kampera, tego, który tutaj stoi, a wleci coś, co niedługo zobaczycie. Dobra, nie gadamy. Jesteście na kanale Z uśmiechem przez życie Van Life Free Life. Dzisiaj byliśmy e, oglądać domek. On ma dużo opóźnienie. Jak wiecie, dziesiątego września miał być. E, nie będę komentować. Nie będę Wam pokazywać, co jest zrobione, ale robi się i działamy. Nie wiem, na czym skończyliśmy, bo padła mi bateria, a druga została w Hiszpanii, gdzieś tam, ale rozpakowywujemy. Nie wiem, od czego by tu zacząć, a myślę, że od tych foliowych paczek. Co my tu mamy? Oczywiście te rzeczy są dla nas tak naprawdę, ale przyszłościowo też będziemy mieli dla Was. Co my tu mamy? Ręcznik? Nie do końca. Zobaczcie, nie wiem, czy dobrze będziecie widzieć. Nie będę zdradzać, co to jest. Możecie pisać w komentarzach, co to jest. To się zakłada. <laughs> Spódniczka dla faceta. <laughs> Dobra. Fajnie, spoko. Kolor, kolor, kolor ok.
A teraz druga rzecz. O, o, jak świątecznie. <laughs> Trochę szeleści. Czyżby drugi ręczniczek? Na tyłeczek. Tadam. Dobra. Zobaczcie. Spódniczka. Tylko większa. <laughs> Z kieszonką. Nie będę zdradzać wam, <laughs> co to jest. Piszcie w komentarzach. To akurat było damskie. Jak ktoś ogląda nasze vlogi, to wie, co miało się niedawno pojawić. W Puszczy, oczywiście w osadzie Puszczy Śpiew, bo jak jesteś pierwszy raz na tym kanale, to budujemy osadę, gdzie będziesz mógł sobie wynająć domek, przyjechać do nas i spędzić miło czas. To coś pachnie. Tadam. Co my tu mamy? Dobra. Wyciągnę te styropianki ochronne i już wam pokazuję. Kropka do kropki, składajcie puzzle. Zobaczcie, co to jest. Takie fiolki. dziesięć fiolek, cały zestaw. Nadal wam nie będę mówić. Pierwszy komentarz, który wleci pod tym vlogiem, będzie miał dziesięć procent zniżki do naszej osady, jak będzie chciał do nas przyjechać. Piszcie, co to są za akcesoria. Tarara. Ciach, ciach, ciach. Nie będę tego przybliżać, ale pokażę. Dobra. Powiem. Kryształki mentolowe. Następna paczka. Czyli po co są kryształki mentolowe? Ciekawe po co. Jakaś fakturka. Coś zapakowanego. Tu nawet nie wiem sam, co to jest, bo żeśmy zamawiali dużo, dużo rzeczy. A, to tam już wiem, co to jest, to jest nieważne.
Krople tam były dla naszego psiaka. <laughs> Co to jest? Czapeczki do sauny, więc teraz już wam powiem, te akcesoria ogólnie ogarnęliśmy sobie do sauny i yy, na podjazd wleci sauna. Dlaczego wleci sauna na podjazd? To opowiem wam, jak ta sauna wleci. Nie wiem, czy... A, jeszcze jedno. Nie, tutaj, aha, tutaj otwieraliśmy. Czyli tak, jedna paczka, druga paczka, trzecia paczka, czwarta paczka. A to są kilty, nie? Czyli ogólnie takie ręczniki, które się opatula i się saunuje, bo będziemy preferować ogólnie saunowanie takie eko, czyli bez bielizny e, jakiejś sztucznej i w ogóle. Dobra, to wszystkie paczuszki żeśmy odpakowali. No i zapraszam Was za dwa dni. Wy to będziecie widzieć już za parę sekund. A więc przygotowania do Sylwestra trwają. Ogólnie nalewam wodę.